Siema, siema, dzień dobry, witam serdecznie. W kolejny dzień. Właśnie niedawno wstałem. No i plan na dzisiaj jest taki, że wybieram się na wycieczkę na Błękitną Lagunę. To będzie rejs statkiem. Jak to wszystko będzie wyglądało? Czy będzie fajnie, czy nie fajnie, zobaczycie później. Będę musiał na miejsce dojechać autobusem, bo jednak jest kawałek drogi tam. No, piękny poranek i strasznie wieje. Więc zapraszam na odcinek, a ja idę na śniadanie.
Like the rainbow.
Ogarniam się, no i co, widzimy się już w terenie. Dobra, ja już trafiłem na przystanek. Czekam właśnie na autobus. No i będę jechał do miejsca wycieczki właśnie tam odbioru tego całego. Według planu około 40 minut tam będę jechać. No więc zobaczymy, jak będzie dalej. Kurde, jestem już w autobusie, ale powiem wam, myślałem, że nie przyjedzie. Przyjechał strasznie spóźniony. No i możliwe, że będę na styk z czasem. No ale ważne, że chociaż w ogóle przyjechał. Bilet jednorazowy kosztuje 2 euro. Można płacić kartą. No i rejs ma wyglądać tak, że wybieramy się w okolice wysepki Comino na Błękitną Lagunę i tam jakieś niby jaskinie jeszcze mają być po drodze, przy brzegu. Więc myślę, że będą fajne widoczki. Zaraz będziemy startować, bo już odpalili silnik. Tak jak mamy Maltę, później jest Gozo, ta jest Comino wysepka po środku, tak jakby patrząc na mapę. Spójrzcie, nie wiem, czy widzicie, jaka przeźroczysta woda jest. Normalnie dno widać. Piękny kolor wody, naprawdę. W ogóle tutaj są takie fajne podwodne okienka, jakby trzeba zejść na dół. Czekajcie, obrócę kamerę. Zobaczcie. I sobie można pooglądać wszystkie widoki pod wodą, jakie są. Czy ryby może jakieś będą? Będzie okazja zobaczyć. I sobie tutaj macie taki podgląd. Bardzo ciekawa opcja.
Już jak jakimś tym akwarium. No więc bardzo ciekawa opcja. Bardzo mi się to podoba. A ja sobie teraz stanąłem koło kabiny kapitana.
Catamaran on either side of the captain's cabin. On the main deck, they're in overhead lockers.
No właśnie wypływamy. A tutaj ziomale jeszcze za łodzią ciągną swoją łódeczkę, motorówkę małą. Tutaj przed nami właśnie, widzicie, jest wyspa Gozo.
Eggs. The second, which is still in practice, is by sending spotter planes to see the small shoals of tuna and send the location to fishing boats who will pen them with mile-long cages.
My płyniemy w tamtym kierunku chyba. Widzicie te klify tam w oddali? Fajny widok. Jak podpłyniemy bliżej, to wam wrzucę trochę tych przybitek.
The tuna fish will then be transferred to rigid pens in sheltered locations like
Tutaj właśnie, co widzicie, to jest ta wysepka Comino. Właśnie podążamy w tamtą stronę. Już widzę, jak właśnie powoli zaczyna skręcać łódź. Tutaj tą wysepkę, co opływamy, to jest Cominoto. Taka trzecia malutka jakby koło Comino. Kurde, strasznie wiatr wieje. Pewnie słabiutko mnie słychać. Patrzcie, jaki sztos. Już się zaczynają te takie jakby jaskinie trochę. Zobaczcie, jaki tam dalej kolor wody jest w ogóle. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać na kamerze. Spójrzcie. Normalnie turkusowa. I widzicie jakieś to chyba Meduski pływają sobie. My właśnie zeszliśmy na wysepkę Comino. Mamy czas wolny, pochodzić sobie możemy, później po nas łódź z powrotem przypłynie. Pięknie, co? W ogóle ta wyspa Comino, wysepka, wyobraźcie sobie, że ma zaledwie 3,5 km kwadratowego powierzchni. I cała jest praktycznie pokryta taką skałą. Twardymi skałami takimi. Cały czas wszędzie taka powierzchnia jest skalna. No i troszeczkę roślin rośnie, ale bardzo mało. Krzeczory bardziej takie. Ale pięknie. Kurczę. Zobaczcie sobie tutaj mapkę, jak to wygląda. My jesteśmy tutaj. Ja jestem tutaj. Tak to na mapce wygląda. Widzicie tutaj te zakole, wszystko? No nie wiem, zobaczymy. Tutaj narysowane jest, że taki szlak jest cały. Spróbujemy to obejść. Ale pięknie. No i na wysepce można też spotkać o taką budkę z jedzeniem. Można sobie przyjść, napić się piwka albo czegoś normalnego, jakiegoś bezalkoholowego. Zjeść. Także też bardzo dobra opcja jest. Więc może być. Ogólnie no wysepka taka, można sobie pospacerować, ale takie pustkowie. Nie ma jakichś tam atrakcji turystycznych większych czy coś w tym stylu. Dużo punktów widokowych, ładny widok na Błękitną Lagunę. Piękny kolor wody w ogóle. Jest parę plażyczek. No i oczywiście, no tak jak mówiłem, widok na Morze Śródziemne. Te piękne, skaliste jakby klify. I te takie jakby jaskinie troszeczkę, podobne do jaskini. To też robi robotę, jest mega. No ja już sobie idę chyba z jakieś pół godziny tędy. Już może z pół wyspy obszedłem. Jest ładna, szeroka droga, więc można maszerować. I powiem wam, że się zrobiło troszeczkę cieplej, bo z rana było bardzo zimno, straszny wiatr wiał, a teraz już tak troszkę się temperatura poprawiła.
A teraz widzimy wieżę Świętej Marii. Jest to umocniona kamienna wieża obserwacyjna i została wybudowana przez mistrza kawalerów maltańskich Alofa de Wignacourta. W 1618 roku rozpoczęto budowę i ma wysokość 12 metrów. Teraz widzicie na ujęciu Abandoned Isolation Hospital, który jest opuszczonym izolacyjnym szpitalem i został wbudowany przez wojska brytyjskie w latach 90. XIX wieku. No i miał on rolę zapewnienia kwarantanny dla żołnierzy wracających na Maltę właśnie z dotkniętych zarazą portów Morza Śródziemnego. No i też w czasie I wojny leczono tam rannych żołnierzy. W ogóle zobaczcie na to, jaki sztos. Kurde. Ale pięknie. Ja pierdzielę. Sztosik, nie? Ale woda to naprawdę przepiękny kolor ma. Tutaj ta wieża. Szczerze wam powiem, że fajnie się po takiej wysepce przejść, gdzie no praktycznie nic nie ma, pustkowie. Gdzieś tam troszeczkę drzew rośnie, parę budyneczków stoi, ale to taki ma swój urok, powiem szczerze. Spacerek w takim miejscu, widoczki te wszystkie. Mam nadzieję, że dla was też się podoba. Dajcie znać w komentarzu.
W ogóle jeszcze jedna ważna rzecz, która może Was zainteresować, to na tej całej wyspie Comino nie ma ani jednej drogi asfaltowej. Wszystko takie dróżki, jak widzicie. Przejścia. Więc to też jakby daje swój urok. No i cyk, ja już na drugiej stronie, tam jest ta wieża, którą pokazywałem wam po tamtej stronie, jak byłem. O, jakoś się udało przejść na drugą stronę tych skał tutaj. No a tak na marginesie, następny odcinek serii będzie na tamtej wyspie, czyli na Gozo. Po nas już przypłynęła łajba. <laughs> No i już będziemy się zbierać z powrotem. Jeszcze dopiero się ludzie schodzą, pusta cała jest, także wycieczka, można powiedzieć, dobiegła końca. Jeszcze jakieś może po drodze coś tam wstawki porobię, chociaż wątpię, bo już wszystko praktycznie widzieliście, pokazałem na samym początku. Więc ja dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, że mnie oglądaliście. Pamiętajcie, zostawcie komentarz, łapkę w górę i zapraszam do subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco. No i oczywiście zapraszam jutro na kolejny odcinek serii. Także do zobaczenia.